Dzień dobry, chciałbym powiedzieć co nieco o sytuacji w sadach czereśniowych tej wiosny oraz dokładnie o tym, co dzieje się od samego początku wiosny do chwili obecnej.
Just a little update about this spring and what's happening, and you know, right from the spring to where we are now. This has been a really, really good spring in the way that in nowhere in Europe we've seen any severe spring frost.
Ogólnie rzecz biorąc, to była bardzo dobra wiosna z punktu widzenia rozwoju czereśni. W żadnym z kluczowych rejonów produkcji czereśni w Europie nie notowaliśmy znaczących przymrozków.
I think there was some parts in Spain that said they had a severe frost, but I think that it's a minority, very small minority.
No może z wyjątkiem Hiszpanii, niektórych rejonów Hiszpanii, gdzie te przymrozki lokalne były znaczące.
So basically we had a dry spring.
Jednak to jest mniejszość. Ogólnie mieliśmy suchą wiosnę, mieliśmy także dobry okres kwitnienia sprzyjający zapylaniu.
We had a good flowering period in the cherries. Also, we saw quite an overlap, good overlap of different varieties.
Ponadto obserwowaliśmy nakładanie się kwitnienia poszczególnych odmian, więc okres kwitnienia był długi, jednak w dużej części kwitnienie odmian się nakładało.
So it was maybe a slightly long flowering time, but like Kordia and Regina, there was plenty of overlap between the varieties. So that helps with a good pollination.
I to pomogło tak naprawdę w kwitnieniu, w zapyleniu czereśni.
The initial fruit set in general looks pretty good.
Zatem wstępna ocena jakości owoców w tym sezonie będzie dobrze.
Of course, when you get a flowering period when it's extremely hot, normally the set is not so good.
Wiadomo, jeśli okres kwitnienia jest gorący, no to ta jakość by była niższa.
So you still need some humidity in that bloom.
Jednak w tym roku mówimy zdecydowanie o dostatku opadów w okresie kwitnieniu.
And I think in general we've had that. So we have also some good humidity. So it's not just that the pollination is good, but it looks like we also have a good set of the fruit.
Zatem zarówno kwitnienie było dobre, jak i wstępna ocena jakości w tym sezonie jest dobra.
Basically, there haven't been <laughs> any frosts this year, apart from, like I said, there was a small part in Spain where they said they had 90% loss.
Zasadniczo w Europie nie notowaliśmy znaczących przymrozków wiosennych. Tak jak mówiłem, z wyjątkiem Hiszpanii, gdzie mówiono o stratach nawet na poziomie 90%. Jednak zawsze biorę to w wątpliwość.
But I always take that with a pinch of salt. When people say 90% of the, is that one orchard, maybe somewhere in Spain, or is that a whole area?
Może mówimy o jednym sadzie, o jakiejś małej okolicy z takim poziomem strat w Hiszpanii.
At the moment, it looks like we are going towards, in whole Europe, towards a good crop.
Zatem jeśli mówimy o całej Europie, to mówimy w tym roku raczej o dobrych zbiorach.
So therefore, it's even more important that we work on getting the right size, getting the right firmness, or maintaining good firmness of the fruit, and producing a product with a good shelf life.
W związku z tym ważniejsze wydają się nasze wysiłki nad uzyskaniem odpowiedniego rozmiaru, odpowiedniej jędrności, nad wyprodukowaniem owoców z długim shelf life'em.
And when we can produce in a year when everything seems to go right, if we get the right size, we get the right firmness and the right shelf life where we can work toward, then I think we have a future for the sweet cherry.
Jeśli będziemy to potrafili wyprodukować w roku, w którym wszystko idzie tak jak trzeba, w roku dostatniej produkcji, odpowiednią jędrność, odpowiedni shelf life, to możemy mówić o przyszłości w produkcji czereśni.
I think that Kordia and Regina are so well known by the trade, by everyone.
Myślę, że Kordia i Regina są tak doskonale znane w handlu, że tak naprawdę zostaną z nami jeszcze przez długie, długie lata w najbliższej przyszłości.
They will remain with us. They will stay with us for the foreseeable future. And any new variety that comes on the market
Więc każda nowa odmiana będzie porównywana do Kordii.
it will be benchmarked against Kordia.
Każda nowa odmiana, która pojawi się na rynku, musi być tak dobra jak Kordia lub lepsza.
So if there's a new variety, it needs to be as good as Kordia or better.
And then ideally also more consistent in production.
Oczywiście idealnie byłoby, gdyby nowa odmiana była bardziej prosta w produkcji, więc jeśli spojrzymy na rynek przez ostatnie 20 lat, pojawiały się nowe odmiany i znikały nowe odmiany tak samo szybko.
So the problem is, when you look over the last 20 years and you see new varieties coming and also very quickly going away, but Kordia and Regina are still here.
Ale Kordia i Regina zawsze są z nami i to dużo mówi o tych odmianach.
So that tells you something about those two varieties. So planting Kordia and Regina is to a degree a very safe bet.
Zatem sadzanie Kordii i Reginy jest po prostu bezpieczne, jest dobrą inwestycją.
It's safe. So where do I look?
Dziś chcemy przede wszystkim uzyskiwać bardzo wysoką jakość od samego początku sezonu do samego końca sezonu i mamy nowe rozwiązania, na przykład serię Prim, serię Sweet, które są wczesne, są twarde i są odpowiedniej wielkości, więc tak, są możliwości rozwoju w tym właśnie segmencie.
Okay, of course we want to get that quality of cherry from very early in the season to late in the season. And there are developments now where you got, for instance, the Prim varieties, but also some of the sweet varieties that are early, firm, and good size. So yes, there are possibilities there. Also in the season between the early up to the Kordia, you see some new developments coming of some new numbers and new selections.
Ponadto między odmianami wczesnymi a Kordią i Reginą widzimy także wiele ciekawych nowych odmian w całej Europie. Jeśli chodzi o końcówkę sezonu, to również mamy ciekawe odmiany, które udowodniły swoją jakość jędrnością i rozmiarem owoców, na przykład w Wielkiej Brytanii.
And then in the late part of the season, there is the final varieties, which have proven themselves very well in the UK already, at firm and very late.
Więc jest wiele ciekawych nowych odmian czereśni.
So there is new cherries coming along. But we always have to be careful with new cherry varieties, because in the early years, when a variety is the second leaf, the third leaf, the fourth leaf, normally it's perfect, it's good.
Musimy być jednak ostrożni z nowymi odmianami. Zazwyczaj w drugim, trzecim, czwartym roku wszystko wydaje się w porządku, wszystko wydaje się idealne. Natomiast musimy poczekać na pełne plonowanie, żeby w pełni ocenić daną odmianę, jej charakterystykę, poczekać do roku piątego, czwartego, piątego, szóstego i wtedy dopiero jest najlepszy moment do oceny danej czereśni.
But you really start seeing the characteristics of a variety when you go into full production, when you go into year 4, 5, 6, and then, it's the best moment to judge the cherry. But often growers don't want to wait. They see from nursery or from someone advertised, new variety, I need to go for that.
Jednak większość producentów nie chce tego robić. Widzą nową odmianę, chcą ją kupić, zasadzić i sprawdzić.
But my message to you, if you want to plant new varieties, and there are good varieties, but go out, go and see them, go to Holland, go to Belgium, go to Germany, go and see the variety.
Jednak moja wiadomość, moje przesłanie do producentów, jeśli chcecie sadzić nową czereśnię, nową odmianę, pojedźcie na zachód, wyjedźcie do Belgii, do Holandii, do Niemiec, zobaczcie, jak ona planuje, jak ona wygląda, jak ona się zachowuje.
Also plant trials on your own farm, like they've done here on the farm. They planted some trial varieties as well.
Zasadźcie kilka drzew na próbę, tak jak tutaj w tym gospodarstwie na końcach rządków są zasadzone testowe odmiany i to jest moja główna rada.
I think it's somewhere there, that line there, you see on the end. So that would be my advice. So if you want to do something on the new varieties, make sure that you have all the information.
Jeśli chcecie rozpocząć przygodę z nową odmianą, upewnijcie się, że macie wszystkie informacje, to jest najważniejsze.
That is very important.